Jarosław Wrona, witam Państwa. To jest rozmowa na temat, a kolejnym gościem w naszym studiu jest Krzysztof Żegański, burmistrz Barda. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora, witam państwa.
Panie burmistrzu, spotykamy się pod koniec roku, aby podsumować ten mijający. On się nie za dobrze zaczął, wojna na Ukrainie, ale wiem, że włączyliście się w pomoc i jako samorząd, i też wolontariusze z gminy Bardo.
Czyli może najpierw podsumowanie. Tak, to był dobry rok inwestycyjny dla gminy Bardo. Natomiast oczywiście rok ciężki ze względu na dwa ważne wydarzenia, czyli wojna w Ukrainie, no i oczywiście inflacja tutaj w naszym kraju.
Organizowaliście transporty. Jak ta pomoc Ukrainie?
Tak. Jako taka mała gmina to poszło wiele, wiele transportów, także tutaj jest okazja podziękować przede wszystkim przedsiębiorcom, mieszkańcom, no i wszystkim tym osobom, które bardzo mocno zaangażowały się w pomoc na Ukrainie. Tu chcę podkreślić wyraźnie, że oprócz przedsiębiorców to też pracownicy Lasów Państwowych zrobili zbiórkę kurtek, ubrań tych ocieplanych, także to była wielka, wielka pomoc. Oczywiście pozostałe rzeczy jak agregaty, leki, żywność, środki czystości, no to te wszystkie standardowe rzeczy, które były niezbędne w tym pierwszym okresie wojny.
Powiedział Pan dobry rok inwestycyjny, czyli rozumiem, że te zaplanowane udało się zrealizować.
Tak, pomimo różnych zapowiedzi, ten rok był rokiem, gdzie finał był różnych naszych inwestycji i to takich od najmniejszych do takich kilkumilionowych. No i myślę, że warto je tutaj w jakiś sposób szczególny zaakcentować. Największe te inwestycje to były związane z wodociągowaniem, czyli zakończyliśmy wodociągowanie sołectwa Opolnica. Niedawno zakończyliśmy wodociągowanie wsi Janowiec. To łącznie ponad 6 milionów złotych te dwie inwestycje wodociągowe. Bardzo duże inwestycje były związane z drogami. I tutaj zarówno na wioskach, jak i w samym mieście. Pierwsza taka duża inwestycja drogowa to wspólnie z powiatem wykonaliśmy drogę, remont i modernizację ulicy Głównej. Natomiast jako gmina wykonaliśmy modernizację i naprawę, można tak byłoby rzec, ulic Jagiellońska, Mickiewicza, Kościuszki. To potężne tutaj wyzwanie dla nas, bo to jest prawie 6-milionowa inwestycja, włącznie z chodnikami, włącznie z oświetleniem, także jesteśmy z tego dumni. Kolejne tutaj inwestycje, które zostały już zrealizowane drogowe, to odcinek 600-metrowy w Dzbanowie, 300-metrowy odcinek w Grochowej z takim mostem 21 grudnia. Mam nadzieję, że w obecności tutaj ministra Dworczyka i naszego posła Gwoździa otworzymy drogę chabrową. To też No, wspaniała inwestycja, prawie 3-milionowa, którą udało nam się zrobić. Niestety z finansowaniem 50/50, ale też tak też bywa.
To nie koniec inwestycji, bo wiemy już, że za chwilę zostanie oddany do użytku Dom Seniora.
Tak, ale zanim Dom Seniora, to jeszcze te pomniejsze, niedrogowe. Przypomnę, że również w Brzeźnicy oddaliśmy tutaj do użytkowania przepiękne boisko wielofunkcyjne za kwotę około 650 tysięcy złotych. No i dzisiaj czekamy na to chyba najważniejsze wydarzenie, jaką jest inwestycja Centrum Seniora wraz z rehabilitacją dla wszystkich mieszkańców. I też już 21 grudnia, tuż przed świętami, można powiedzieć taki prezent świąteczny, będziemy tutaj dla mieszkańców otwierać ten obiekt.
Dom Seniora, Centrum Seniora, w kilku słowach, w jaki sposób?
Centrum Seniora, tak. Centrum Seniora, dlatego gdyż finansowanie było akurat tutaj bezpośrednio z RFIL-u i częściowo z Polskiego Ładu, ale również to, co jest istotne, że gabinety rehabilitacyjne wykonaliśmy z tych pieniędzy, z tego programu Rosnąca Odporność, gdzie wygraliśmy w powiecie ząbkowickim, otrzymując 1 000 000 złotych i w większości za 800 tysięcy kupiliśmy cały sprzęt rehabilitacyjny, który będzie wykorzystywany przez mieszkańców, a szczególnie też przez seniorów. Oczywiście będą to daleko idące zniżki dla seniorów, jak i mieszkańców. Przypomnę, że dla seniorów to 80% zniżki, dla mieszkańców 50%.
No to będąc jeszcze przy inwestycjach, nie możemy zapominać o budowanym Centrum Aktywnej Turystyki w okolicach hotelu Bardo. Jak to na dzień dzisiejszy wygląda i jakie są plany?
To takie nasze największe wyzwanie, ale i też najwięcej tutaj problemów, bo inwestycja dzielona na jakby dwa zadania. Łączna wartość na dzień dzisiejszy pierwszego i drugiego etapu to ponad 25 milionów. Te pieniądze jako promesa już otrzymaliśmy. No niestety sytuacja jakby geopolityczna i można powiedzieć ekonomiczna w kraju spowodowała, że przetarg się po prostu jeden, drugi, trzeci nie odbył. Dziękujemy tutaj rządowi, że wprowadził zmianę do ustawy i możemy ponownie ruszyć z tutaj przetargami, oczywiście obniżając troszeczkę zakres tych prac, no bo pieniądze tutaj nie zostaną zwiększone, ale też jesteśmy oczywiście wdzięczni. Przypomnę, Centrum Turystyki Aktywnej to to miejsce, gdzie będą mogli się spotykać zarówno rowerzyści, turyści, gdzie będą mieli do użytkowania trasy rowerowe, obiekt, bo coś w rodzaju hotelu dla rowerów, również pole kempingowe, pole kamperowe, no i wiele, wiele jeszcze innych atrakcji. Mamy jakiś tam pomysł kolejny, być może dla też seniorów, bo chcemy, aby Bardo też stało się takim centrum turystyki aktywnej również dla seniorów.
Bardo rowerami stoi, ale warto w tym miejscu też przypomnieć największe wydarzenia, które odbyły się w tym roku, między innymi MTB, No, już wydarzenie o randze ogólnopolskiej, po raz pierwszy organizowane w Bardzie.
Tak, w Bardzie od wielu, wielu lat odbywają się różnego rodzaju imprezy te rowerowe, też o randze krajowej i nie tylko, ale tegoroczna edycja Mistrzostw Polski to też taki dla nas zaszczyt, wyróżnienie i mamy nadzieję, że będziemy tutaj realizować co roku tą edycję w ramach Mistrzostw Polski, czy też Pucharu Polski, czy też inne tego rodzaju zawody o randze krajowej, a być może mamy takie ambicje też o randze europejskiej, może światowej, ale wiadomo, że jesteśmy realistami i trzeba najpierw przygotować obiekty, które będą sprzyjały temu, aby prawidłowo organizować takie imprezy o takim zasięgu.
Kiedy przejeżdżamy drogą krajową numer 8 przez Bardo, no to to, co widzimy, to bazylikę głównie, w której, no jak co roku, bardzka jesień organowa, bardzkie lato organowe, jesień też, bo przecież liczne koncerty też odbywały się jesienią, no ale też sukcesywnie ten zabytek jest rewitalizowany.
Tak, oprócz tych inwestycji twardych, bardzo mocno inwestujemy w te inwestycje miękkie, chociażby te festiwale organowe, ale nie tylko. I to już jest praktycznie, można powiedzieć, naszą chlubą i bardzo też z tego słynie. Trudno, żeby takie miejsce jak Bazylika Mniejsza, przepiękna akustyka, przepiękne organy, nie wykorzystywać do takich właśnie celów.
Wiem i chyba możemy już naszym telewidzom zdradzić, że za chwilę bardzki słynny most zostanie podświetlony.
Tak, to też, można powiedzieć, moje, ale również mieszkańców marzenie już 21, czyli to wszystko będzie się tak nakładało na jeden dzień. Uruchamiamy tutaj tą iluminację mostu, ale przypomnę, że również wykonywaliśmy remont, czyli czyszczenie, modernizację mostu z wykonaniem fundamentu pod kolejny pomnik, pomnik Chrystusa Ukrzyżowanego. Pierwszy pomnik, czyli pomnik Nepomucena, świętego Nepomucena, był ufundowany przez mostowców Dolnego Śląska. Natomiast ten drugi, mamy taką nadzieję, że ufundują sami mieszkańcy i niebawem już ogłosimy tutaj zbiórkę na ten cel. To będzie przywrócenie tej świetności z okresu wojennego i przedwojennego. Przypomnę, że dokładnie 8 maja wycofujące się wojska niemieckie wysadziły most w powietrze, no i niestety te dwa pomniki zostały zniszczone.
Panie burmistrzu, cały czas trwa kryzys energetyczny. Różnie samorządy sobie z nim radzą i różne mają pomysły, jak sobie z nim radzić, jak to wygląda w Bardzie.
Wrzucono nam, samorządowcom, sprawę związaną z wnioskami węglowymi i samą też sprzedażą węgla. I wszystko byłoby dobrze, bo sobie tutaj organizacyjnie poradzimy. Natomiast no, na rynku tego węgla do końca nie ma. Jakoś sobie staramy znaleźć tutaj miejsce, gdzie będziemy mogli od dystrybutora brać ten węgiel. Poradzimy sobie.
Jakieś oszczędności typowo energetyczne, wyłączanie oświetlenia?
Wprowadzamy. Oczywiście Bardo w 70, samo miasto, Bardo w 70, może w 80% ma już tą nowoczesną Ma to nowoczesne oświetlenie LEDowe i tutaj straty są stosunkowo niewielkie, ale niezależnie od tego też ograniczamy tutaj ilość świecących się lamp. W miejscowościach, czyli w wioskach raczej tego nie robimy, bo one są oddalone praktycznie co 100 metrów, czyli to są te stare oświetlenie, stare lampy. Natomiast wychodzimy też z założenia, że nie wyłączamy o którejś tam porze, nie wiem, 21, 22 czy 23. One się świecą całodobowo, żeby jednak utrzymać bezpieczeństwo tutaj dla mieszkańców z ilością, jeśli chodzi o ograniczenie poszczególnych lamp.
Na 16 grudnia zaplanowano gminną Wigilię.
Tak, 16 już tradycyjna gminna Wigilia, ale ta Wigilia jest też szczególna, bo w niej oprócz mieszkańców będą brać udział wszyscy mieszkańcy Ukrainy, którzy są na naszym tutaj terenie. No i niestety muszę się podzielić, bo taka smutna informacja, że jedna z mieszkanek, która mieszka tutaj też w Bardzie, no, straciła dokładnie kilka dni temu zięcia, 27-latek, który zginął na wojnie. To smutna informacja, ale pokazuje tą realność i ten no, brutalny, można powiedzieć, brutalną rzeczywistość związaną z tą agresją Rosji na Ukrainę.
W tej trudnej sytuacji wojny za naszą wschodnią granicą postarajmy się o dobre życzenia na święta.
Tak, życzenia i okres ten świąteczny to bardzo ważny moment w życiu każdego tutaj z nas. I żeby podkreślić jakby rangę i wagę tego święta, 21 o godzinie 18 w Bardzkiej Bazylice będzie koncert, przepiękny koncert kolęd w wykonaniu zespołu Trebunie Tutki i z udziałem naszych zespołów lokalnych, czyli Wiolinka i Przełomiaków. Mam nadzieję, że to będzie przepiękne wydarzenie i myślę, że tam popłyną te ciepłe, gorące życzenia do mieszkańców, ale również do przyjaciół, których zapraszamy, czyli seniorów ze Złotego Stoku i z gminy Kłodzko. Natomiast pozwólcie Państwo, że złożę bezpośrednio Państwu życzenia, czyli wszystkim mieszkańcom gminy Bardo, Waszym rodzinom, Waszym przyjaciołom, Waszym najbliższym, zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego nowego 2023 roku.
Panie burmistrzu, dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Gościem programu Rozmowa na temat był Krzysztof Żegański, burmistrz Barda. I zapraszamy Państwa 16 grudnia na wspólną wigilię gminną w Bardzie, no i 21 na koncert w Bazylice Trebunie Tutki. Jarosław Wrona, dziękuję za uwagę.
Dziękuję serdecznie.